Małgosiu, czym jest taniec Bollywood?
Przede wszystkim radością. Jest to bardzo prosty schemat kroków, który wyraża naszą ekspresję. Jest dynamiczny, jest wesoły, jest pogodny, jest po to, żeby wyrazić naszą radość.
No dobrze, ale czy taniec Bollywood jest dedykowany tylko dla pań, czy również ja mogę też się nauczyć tańca Bollywood?
Jest bardzo słynny aktor Shah Rukh Khan, który świetnie tańczy Bollywood i tak naprawdę w krajach indyjskich przy nagrywaniu filmów bollywoodzkich, przy wielkich produkcjach tańczą mężczyźni i oni tańczą świetnie. Tańczą i grupy kobiet, i grupy mężczyzn. Tak najbardziej taniec zarezerwowany dla jednej i dla drugiej płci.
Ile czasu potrzebuje laik, żeby się nauczyć podstawowych kroków tańca Bollywood? Miesiąc, 2 miesiące, pół roku?
No, miesiąc w zupełności wystarczy, żeby nałapać podstawowego pierwszego kroku i różnego rodzaju ułożenia rąk. Bo my tańczymy Bollywood, a nie czysty taniec hinduski. W związku z tym tańczymy tą taką wersję bez takiego schematu kroków, tylko taką bardziej radosną, żywą.
Jak się tańczy Bollywood w akwaparku, na basenie?
No, wesoło <laughs> jest. W wodzie jeszcze nie tańczyłyśmy.